Hejo moje naleśniczki, z tej strony Pancake i witam Was w kolejnym odcinku ze shoppingu. Tak, znów kolejny odcinek ze shoppingu, czego byście się spodziewali na moim kanale. Ja. Yy, więc tak, w tym odcinku pokażę Wam kolejny magazyn z Pet Shopem. Więc nie przedłużając, zapraszam Was do oglądania. Aha, i jeszcze jedno. Chciałabym Was bardzo przeprosić, że tak dziwnie mówię, ponieważ jestem lekko przeziębiona i troszkę mnie gardło boli. Ale mam nadzieję, że nie będzie Wam to przeszkadzało. No dobra, więc zapraszam Was do oglądania. Okej, a więc magazyn plus figurka wyglądają tak. A w prezencie jest taki przeuroczy, rudy misiek. Naprawdę jest przesłodki. Ale na razie nie będziemy się nim zajmować. Najpierw zajmiemy się magazynem. Okej, a więc przód magazynu wygląda tak. A tył magazynu wygląda tak. A teraz Wam pokażę strony tego magazynu.
March winds and April showers make way for sweet May flowers, and then comes June, the moon and you. March winds and April showers make way for happy hours and May time, June time, love time and you.
Okej, już Wam pokazywałam cały magazyn, to teraz zajmiemy się figurką. Okej, a więc tak wygląda misiu. On jest naprawdę przesłodziutki, przesłodziutko siedzi, ma bardzo ładną kolorystykę. Słodko się uśmiecha, no naprawdę przepiękny jest ten misiek. Bardzo mi się podoba. Tak słodko siedzi.
March winds and April showers make way for
Tak właśnie wygląda. Jeżeli się powtarzam, to za to Was bardzo przepraszam.
And then comes June, the moon and you.
Więc no. Więc tak wygląda misiek.
March winds and April showers, romance will soon be ours.
Tak wygląda pod spodem. Tutaj ma napis Hasbro. Aha. Aha. I tak właśnie wygląda przeuroczy misiek. Okidoki, to by było na tyle w tym odcinku, więc dziękuję Wam za oglądanie. Mam nadzieję, że kolejny odcinek ze shoppingu Wam się spodobał. A jeżeli tak, to łapkujcie, komentujcie i subujcie z dzwoneczkiem, aby nie ominąć żadnych nowych filmów na moim kanale. I też zapraszam Was na mojego Instagrama i na mojego TikToka. Okej, więc ja się z Wami żegnam i pa!